Jestem przyszłym.
Dobra, dobra. A widzę, że was number one. To ten.
To co?
Ja shostowałem nową gierkę, więc po prostu przez Steama znowu do mnie dojść.
Jop.
Sobie przejdziemy jeszcze wtedy te 4 levele po prostu jako bonus. Te podwójne, nie?
Bonus dla widzów. Ktoś jeszcze ogląda?
Bonus dla widzów. 4 osoby są. Nie, sorry, dwie. 4 są wspólne.
No. No właśnie. Friend. Hello, my friend.
Ko jest ogień. Nieprawidłowo. Prawidłowo.
Co?
No Mikołaj teraz ma przerwę, no to wiesz. Tyle poczekać. Jak co to możesz, kiedy Mikołaj nie wróci, to możesz do mnie wbić, bo i tak z Ziołasem będziemy grać teraz w tego. No dalej w tego Pico Parka. Więc zapraszam, póki Mikołaja nie ma, to możesz na przerwie wbić do mnie. Mam jeszcze 4 levele psychy do zniszczenia.
4 levele rycia psychy.
A.
Idź.
No dawaj. Dobrze, że ściana się nie ruszy. Czekaj, no kliknij każdy. Skocz na ten. Skocz. I powiedz, kiedy podskoczysz i ja kliknę drugi.
Dobra, już.
Podskocz.
No. No. I raz, dwa, trzy.
Dobra, ty sobie przejdź tym górnym. Ja tymi dolnymi dam radę przeskoczyć. Szukam jeszcze.
Nie wiem, czy trzeba w ogóle.
Czekaj. Ja ci otworzę to. No, przejdź. Przejdź to. Chyba nie powinienem zdążyć przebiec, <laughs> ale zdążyłem.
Prawdopodobnie tak, no.
A, dobra.
Łbem przytrzymał. A tu co? A, bo tu pewnie będziemy tak spadać.
Kurwa.
Wejdź mi na głowę.
<laughs> Chuj.
Nie tak, nie tak. Ja jak będę spadał, to ty musisz przeskoczyć na tamto. Stań sobie na bardziej z brzegu.
No.
Gotowy?
No. Ach,
Dobra, prawie, jeszcze raz, dawaj.
no.
I po, i trzy. Dobra, zajebiście. I na mnie musisz tak wskoczyć, żeby przeskoczyć po mnie na tamto. No, prawie. A teraz ty skacz. Ej, blisko. Ciężko to stimingować. O, nice.
Kąty i kwadraty, ty.
Czekaj, nie skacz cały czas.
No.
Bo to, patrz, teraz zablokowało.
To ty idź na tamten.
Okej. A, to ty nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz. Po kolei musimy to zrobić. Teraz ty. Musisz trafić w strzałkę.
Aj, faktycznie, dobra.
Dawaj teraz ty może.
Ja czy...
Jeszcze nie sięgniesz i tak, no.
Mhm.
A teraz ty. Próbuj sięgnąć. No i zajebiście.
Mam.
Kurwa, jakoś we dwóch idzie łatwiej.
Jakoś ją.
<laughs> Jak zamiaty nie wprowadzają, to jest łatwiej.
Kurde, jaki hałas. Czekaj.
Spoko.
No teraz mów.
Jak nie przeszkadzają, to jest łatwiej. O, dobra. No, dawaj.
<laughs> Oj.
Dawaj do przodu. No chodź tu, chodź. Przejdziesz.
Przejdź na prawo, tam coś jest.
No właśnie nie mogę przejść, tu się blokuje.
Tu chodź.
Siema, Agata. No, gierka jest zajebista, ale jakbyś widziała przed chwilą, jak kurwa wszyscy kurwowali, to po prostu ostatni poziom to była tragedia. Chyba że tu, czekaj. Ja nie wiem, stary, co tu się dzieje.
Bo tu skakać nie można.
Czekaj. Tu jest platforma, tak, to coś.
Chodź tu.
Dawaj na koniec. A, byłaś wcześniej? No to... Nie byłaś, jak nie byłaś na końcówce, to nie wiesz, jak to wygląda, nie? Ta końcówka jak po prostu... Dawaj skacz po mnie, po prostu spróbuj się wybić, albo tam z tej platformy, no tutaj jest jakaś platforma ewidentnie, spróbuj skakać gdzieś na prawo, może do góry.
Nie mogę.
Ale z tej, o, z tej na lewo, a nie możesz wyżej.
Bo tu coś jest jeszcze nade mną.
A, czekaj, czekaj, to. Ale no kurwa, no... Połączenie rozpaczy, po prostu śmiechu i tragedii ludzkiego życia. <laughs> Ja nie wiem, stary, co tu trzeba zrobić. Czekaj, zrobię retry. Dobra, bo tu też teoretycznie nie mogliśmy, trzeba było wskoczyć. O, czekaj, stój. Tu jest jakaś góra. O. Tu jest jakiś ten.
Skoczyć do góry. O, czekaj, stój.
O, a czekaj. To myślisz, że po prostu przez to, że ja pod ciebie wszedłem, to się blokujemy.
No level w ciemno, ty. Masakra.
Zaraz sprawdzę na necie, jak go przejść, kurwa, bo naprawdę. Nie, który to jest level? Pico Park, level 10.3?
Chyba.
Naprawdę, bo to jest masakra. Okej, sprawdzam na necie. Na 10.1. No. 10.3 level.
Aha, ty, z prawej strony jest elevator i musimy stać na nim. Skocz na mnie.
<laughs> Nie mogę. Musisz podskoczyć.
Dobra. O.
O, faktycznie. I teraz to musimy razem wejść, tak?
Znaczy tam dalej nie ma nic do tego. Dobra, przeskakuję. Chyba musimy się cofnąć. Ale dobra. Dwóch ślepych po ciemku. Okularów kurwa dzisiaj nie ubrałem. Ja tak widzę, jak okularów nie mam. A, bo to jest do przepchnięcia coś, patrz.
Gdzie są drzwi?
O.
O kurwa.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Kurwa, co za level, nie? Co za jełop to wymyślił, kurwa.
To jest zgaś mi światło. No nie.
O.
Tam nie idź, tam spadasz.
Jest ten. Dosłowne tłumaczenie, żyjemy w ciemności, by służyć światłości. Kim jesteśmy? <laughs> Asasynami? Nie, kurwa, elektrykami, debilu. Czekaj, może tu też jest jakaś tam winda? Tam nie ma windy, to wiemy.
Ale chcę zobaczyć, czy da się tam przeskoczyć dalej. Kurwa. Chyba się nie da.
A czekaj, a może coś tu jest do przepchnięcia? Oj. I za mnie? Nie, nie ma nic. Ale to taka wąska coś? Ty, bo we dwóch pchamy to. Weź. Dobra, może tu gdzieś jest winda. Chodź do góry. O, ty, cofnij się. O, tu było coś. No.
No dawaj tutaj z powrotem.
Patrz.
Tylko stań obok mnie, nie na mnie. O. No. Nie, to. No nie wiem, nie wiem. O, wymyślił levele po ciemku. Cześć, jakbyśmy tu kurwa mieli w 6 osób kurwa grać?
Nie bardzo.
A spróbuj gdzieś na prawo.
Próbować na prawo? Spróbuj.
Nie, to nie chcę. Daj z powrotem może na tą windę tutaj. No. O, tu gdzie jestem.
Właśnie tak coś czułem, że tam coś jest, ale musisz dojść do mnie.
A przesunę się kawałek, jak doskoczysz do mnie, to... A, i tak się muszę cofnąć. Prawie. Chcesz na mnie?
Ui, o kurde. Yes, we did it.
Jest weekend! No to skończyliśmy, kurwa, bonusowe.
Masakra.
Pojebane.
No. O, congratulations, online mode all level clear.
Jest, gratulacje.